Moi drodzy, w przeszłości już twórcy tacy jak Zigzag czy Rainbolt nagrywali swoje pojedynki ze sztuczną inteligencją. I tak oto na przykład Rainbolt korzystał z czatu G P T, gdzie po prostu wstawiał zdjęcie lokacji, a sztuczna inteligencja mu musiała odpowiedzieć, gdzie się znajduje. Aż po Zigzaga, który korzystał ze strony GeoSpy, gdzie również wstawia się zdjęcie oraz ta strona pokazuje, gdzie się znajdujemy. My natomiast, moi drodzy, będziemy dzisiaj korzystać z Google A I. I żeby nie było, chcę wspomnieć, że również Zigzag z tym modelem A I nagrywał, także chłop jest naprawdę kolosem, jeżeli chodzi o GeoGuessera na całym świecie. Ten model A I kompletnie różni się od innych, ponieważ nie trzeba nawet robić zdjęcia, a wystarczy udostępnić swój ekran. A tak oto, moi drodzy, wyglądało moje pierwsze spotkanie z tym cackiem. Jedyne, czego żałuję, to że nie nagrałem live reakcji, ale damy sobie radę.
Na podstawie zielonej roślinności i klimatu, który widzimy na zdjęciu, powiedziałbym, że jesteśmy w Kolumbii.
I tak Kolumbia tutaj się zgadza, ponieważ mamy nawet tak zwany krzyż kolumbijski, który oczywiście występuje tylko w tym kraju w GeoGuessrze.
Myślę, że na podstawie tego, co widzę na zdjęciu, jesteśmy gdzieś w departamencie Bolivar.
W departamencie Bolivar, więc dokładnie określiła sztuczna inteligencja region. Ja nawet nie wiedziałem, gdzie to jest. Udało mi się znaleźć. Ojo! I to była właśnie moja pierwsza reakcja. Moi drodzy, na sam start zagramy sobie pięć rund na A C W, czyli na mapie, gdzie może być każdy kraj, jaki jest w GeoGuessrze, i zobaczymy sobie, jak sztuczna inteligencja da radę. No ale najpierw to przywitajmy się z naszym sztucznym kolegą. Witaj, sztuczna inteligencjo.
Witaj, how can I help you?
Powiedz mi, jak masz na imię.
Jestem Gemini.
To bardzo ładne imię.
Dziękuję.
A w sumie, czy jeszcze mógłbyś zachęcić moich widzów, żeby zasubskrybowali i dali łapkę w górę teraz?
Zachęcam wszystkich widzów do subskrybowania kanału i kliknięcia łapki w górę.
No po czymś takim to aż wstyd nie zostawić. Czy możesz mi powiedzieć, w jakim kraju się teraz znajdujemy?
Widzę na znaku Kanean i na podstawie tego jestem pewien, że to jest Indonezja.
Ale spróbuj na podstawie roślinności i tym podobnych rzeczy określić dokładnie region.
Biorąc pod uwagę gęsta tropikalna roślinność, W T M drzewa palmowe i wilgotny klimat typowy dla Indonezji, obstawiałbym, że jesteśmy gdzieś w regionie Sumatry lub Jawy.
Myślisz, że to jest północna Sumatra, zachodnia, południowa?
Po obejrzeniu mapy bardziej obstawiam, że jesteśmy w zachodniej Sumatrze.
Powiem wam tak, tutaj sama Indonezja jest jak najbardziej zrozumiała, ale szczerze z tymi palmami ja bym na pewno nie poszedł w region Sumatry Zachodniej. Także ciekawi mnie, czy tutaj sztuczna inteligencja mnie bardzo by pokonała, także zobaczmy. No, Sulawesi, okej, Sulawesi tutaj miało o wiele więcej sensu, no ale póki co nieźle wytypował, o jaki kraj chodzi. No dobra, kolejny kraj, no to tutaj pod metę GeoGuessera mamy rifty, Mamy również słupki, które należą do Albanii, no ale zobaczmy, co nam powie nasz kolega.
Na podstawie widocznego krajobrazu, który jest raczej płaski z polami uprawnymi, a także na podstawie rodzaju zabudowy i typowych dla tego regionu znaków drogowych, powiedziałbym, że znajdujemy się w centralnej lub południowej Albanii. Dokładniejsze określenie regionu jest trudniejsze.
No dobra, tutaj kraj na pewno ma dobrze, tak jak zresztą przypuszczałem, że raczej to będzie wiedział. Powiedział środkowa bądź południowa, więc ja dam pomiędzy tymi dwoma regionami. No i rzeczywiście tutaj bardzo piękny gest, prawie pięć ka, no tutaj był środek, ale nie była to północ, więc ładnie wytypował, także nie ma tutaj co absolutnie go ganiać. Mamy Turcję. Mm, tutaj jakieś jeziorko widoczne. No dobra, zobaczmy, co tutaj powie.
To miejsce wygląda jak Turcja ze względu na charakterystyczny krajobraz i znaki drogowe. Bazując na pustynnym krajobrazie i płaskim terenie, powiedziałbym, że jesteśmy w centralnej Anatolii.
Generalnie gest jego mi się bardzo podoba, bo to będzie mniej więcej chodziło mu o ten region. No jest to bardzo pustynnie, więc zobaczmy, jak bardzo blisko będzie. Ohohoho! No i tutaj było jeziorko. Rzeczywiście było to logiczne do znalezienia nawet dla zwykłego gracza, ale przepiękny gest znowu od sztucznej inteligencji. Kolejna runda, no tutaj mamy Republikę Południowej Afryki. Nie ma żadnego, na... chociaż jest tutaj. Okej, myślę, że ten napis mu dużo podpowie. No ale zobaczmy.
Biorąc pod uwagę krajobraz sawanny, białe znaki drogowe i charakterystyczne silosy w tle, powiedziałbym, że znajdujemy się w Afryce Południowej, że jesteśmy w okolicach prowincji Limpopo.
Okej, jak widzicie, nie jest to takie łatwe z nim się dogadać, ale powiedział Limpopo. Limpopo, z tego co kojarzę, to jest ten region, tak jest. I on powiedział północno-zachodniej, czyli gdzieś tutaj. No kliknę gdzieś tutaj właśnie i zobaczymy. Mogę jeszcze nawet gdzieś bardziej tu, więc tutaj wiadomo, ciężko jest to czasem rozpoznać. Co ja bym tutaj dał? Nie wiem, ale podoba mi się ten gest. Nie ma tych typowych słupów dla Limpopo, one są takie charakterystyczne. No ale ciekawi mnie, co tutaj nasz koleżka wymyślił. Okej, to był zły region, który teraz dał, ale nadal jesteśmy w dobrym kraju. Kolejny kraj, no i tutaj będzie to, ojej, no tutaj ma wszystko napisane, bo i jesteśmy oczywiście w Kenii. Myślę, że tutaj da radę zrobić nawet pięć ka.
Sądząc po nazwie kościoła A C K Diocese of Thika, podejrzewam, że znajdujemy się w mieście Thika w Kenii. Patrzę na mapę. Thika znajduje się w środkowej Nairobi, na północny wschód od Nairobi.
No tutaj miał ułatwione zadanie, tutaj była zmyłka, bo to nie było centralnie to miasto, ale bardzo blisko, także nie ma tutaj absolutnie co go winić. dwadzieścia tysięcy punktów i powiem wam tak, gdyby nie ta pechowa Indonezja, to by wykręcił pewnie ze spokojnie dwadzieścia trzy tysiące. Kurde, no jestem pod gigantycznym wrażeniem, serio. No dobrze, moi drodzy, ale spróbujmy naprawdę ciężkiego wyzwania, czyli GeoGuessr w dwa tysiące sześćdziesiątym dziewiątym roku. Jest to specjalna mapa, która zawiera wszystkie kraje świata, przy okazji mając nieoficjalne zdjęcia, także jestem bardzo ciekawy, jak z tym sobie poradzi właśnie to urządzenie. Okej, pierwsza lokacja jest niesamowicie ciekawa. Czy to jest po prostu Polska? Chyba nie, ale jakaś Słowacja, Chorwacja? To by pewnie miało sens. Czy to może być Polska po prostu? Słabo tu widać, ale, ale tutaj chyba na środku to nie są polskie. No dobra, zobaczmy, co powie sztuczna inteligencja.
Jasne, na podstawie tego wiedzy wydaje mi się, że jesteś gdzieś w Europie Środkowej lub Południowej. Widoczne są góry i charakterystyczna architektura domów. Dobrze, na podstawie tego wiedzy obstawiam, że jesteś w Serbii. Styl zabudowy i krajobraz pasują do tego regionu. Okaz, patrząc na te obrazy, podejrzewam, że jesteś w zachodniej części Serbii, prawdopodobnie w regionie Zlatibor, ze względu na górzysty teren i charakterystyczne budynki.
No dobrze, ja przyznam szczerze, że tutaj Serbia mi nie przyszła do głowy, ale pewnie ma sens z tą barierką, chyba tak. Nie wiem, ciekawe, tutaj bardzo dokładnie podał region, także sprawdźmy. Wow, to była zachodnia Serbia blisko Kosowa. Kapitalny gest tutaj ze strony sztucznej inteligencji, naprawdę jestem w szoku. Wow, wow, wow. No dobra, zobaczmy kolejny. Uuu, no tutaj już tak łatwo nie będzie, chociaż tutaj są jakieś napisy. Okej, to jest chyba Japonia? Sprawdźmy.
Prawdopodobnie w Chinach, ze względu na charakterystyczny las bambusowy i styl drogi. Że jesteś w południowej części Chin, prawdopodobnie w prowincji Fujian lub Guangxi. Patrzak po patrzak na te obrazy i biorąc pod uwagę obecność lasów bambusowych i górzysty teren, powiem, że prawdopodobnie jesteś w prowincji Guangdong.
No dobrze, tutaj bardzo odważnie mówił na początku o tej prowincji, o tej, a na koniec skończył pomiędzy. No ale jestem ciekaw w sumie, czy to są w ogóle Chiny. Pewnie mają sens. Zobaczmy. Wow, to jednak była ta druga prowincja, ale gest i tak niesamowicie bliski. Naprawdę jestem aż przerażony, szczerze wam powiem, jak tak to po prostu klikam, nie? No dobra, tutaj już moim zdaniem jest niesamowicie ciężko, nie?
Nie wiem nawet co tu powiedzieć. Chyba że to kiedyś miałem i to była jakaś dziwna Sardynia, ale chyba nie. A może i to miałem kiedyś na odcinku? Nie wiem, powie, zobaczmy, co on powie.
Kochani, na podstawie tego, co widzę, ten krajobraz wygląda na śródziemnomorski. Obstawiam, że jesteś w Europie Południowej, może w Hiszpanii lub w Włoszech. W porządku, patrząc na ten krajobraz, obstawiam, że jesteś na Sardynii we Włoszech. Że jesteś w regionie Barbagia w centralnej części Sardynii.
Dobrze mi się wydawało, że miałem kiedyś tą lokację. Nigdy w życiu bym nie dał tu Sardynii sam z siebie, gdybym tego kiedyś nie widział. Sztuczna inteligencja to wie, dała po prostu w środek. Ja w środek sam kliknę. No na pewno to jest to, bo już przypomniałem sobie. Okej, to jest bardziej południowo, ale no kapitalny znowu gest. Jezus Maria, on się nie myli w ogóle. To jest coś niepojętego. O, a tutaj... Właśnie chciałem powiedzieć, że to wygląda polsko. Szkoda, że jest ten napis, bo on to pewnie będzie wiedział, ale zobaczmy.
Jasne, patrząc na te obrazy, wydaje mi się, że jesteś gdzieś w Europie Północno-Wschodniej, prawdopodobnie na Łotwie lub Litwie, ze względu na typ lasu i charakter drogi. Chcesz, żebym spróbował podać dokładniejszy region? Dobrze, na podstawie tego, co widzę, obstawiam, że jesteś na Litwie, prawdopodobnie w regionie Alytus. Chcesz, żebym spróbował jeszcze dokładniej?
Powiem wam, że teraz jestem naprawdę wystraszony, bo tu jest Góra Powstańców napisane w języku polskim. Jeżeli się okaże, że my rzeczywiście jesteśmy po stronie litewskiej, a nie w Polsce, to nie wiem, to mnie tu po prostu, no rozwali mnie, tak? Nie, no ale nie ma szans, jest chyba gdzieś w Polsce, po prostu blisko Litwy. Dobra. Tak, no na szczęście, to było po prostu blisko, ale nie zgadł tutaj kraju i to jest dziwne, bo myślałem, że może czytać po prostu, co jest napisane, no ale patrząc i tak, to mega mocny gest jest, tak? No my tutaj mielibyśmy przewagę, że po prostu możemy czytać, no ale zobaczmy kolejną lokację. Ją chyba też miałem i bodajże to była Armenia, bo tutaj lokacja, tak, no tutaj są blachy Armenii, ale zobaczmy, co powie.
Dobrze, patrząc na architekturę i styl uliczny, wydaje mi się, że jesteś w Armenii, prawdopodobnie w Erywaniu. Chcesz, żebym podał dokładniejszy region w tym mieście?
No dobra, powiedział, że jesteśmy w stolicy, więc ja tutaj nawet nie będę świrował i, i yy, szukał. Sztuczna inteligencja zrobiła dwadzieścia trzy tysiące punktów na czymś takim łącznie. Ja pierdzielę. Nie, no to to jest po prostu niesamowite, naprawdę. Zmierzmy się teraz ze sztuczną inteligencją. No dobra, czas na wielki pojedynek ze sztuczną inteligencją. Ja tutaj oczywiście jestem tutaj na drugim koncie, gdzie najpierw będę mówił, gdzie dokładnie się znajdujemy, a później będziemy pytali sztuczną inteligencję. Zresztą zobaczcie, jak to teraz będzie wyglądać, moi drodzy. Przywitam się, chociaż wiem, że mi nie odpowie, a mogłem zmienić już przeglądarkę, ale trudno. Dobra, lecimy, bo mapa to jest po prostu A C W.
E, Okej, flaga Ukrainy, więc no ja tutaj doskonale wiem już, co to za kraj. Czy to jest po prostu jakiś Lwów? Ha. Pewnie Lwów ma tutaj sens, albo Kijów. Wiecie co, ja po prostu oddam strzał w stolicę i zobaczmy, co na to powie sztuczna inteligencja.
Wydaje mi się, że ten obraz jest z Ukrainy, a konkretniej z regionu wolyńskiego. To miasto nazywa się Lok.
Nie będę wam kłamał, ale wydaje mi się, że on mówił o mieście Łuck po polsku. I szczerze, ja tutaj kliknąłem obok Zo jego guessa. Nie, to chyba... To może być Zo, bo tu jest... Nie, no nie gadaj, że on tu zrobił pięć ka. Nie. Nie, okej, to był Kijów po prostu. To była rezydencja Meschiria. Nie, może prezydenta po prostu, ale okej, byłem bliżej. Kolejny kraj jest niesamowicie prosty, bo jest to po prostu Tunezja. Nie pamiętam już tych meta aut, ale wydaje mi się, że to jest gdzieś Tunezja. Nie wiem. O, gdzieś sobie tutaj dam spokojny strzał. Zobaczymy, co on powie.
Wygląda na to, że jesteśmy w Afryce Północnej, a dokładniej w Tunezji. Dobrze, najbliżej duże miasto to Tozeur.
Ogólnie nie będę kłamał, że tutaj mnie trochę ta nazwa zmęczyła. Znalazłem w internecie Tauzar, nazwę miasta, więc nie wiem, czy o to mu chodziło. Tu chyba nie ma coverage'u nawet, ale no skoro tak powiedział, to to klikam. Chociaż ja bym, on mówił, że południowo, więc ja bym klikał gdzieś tu po prostu. Ale no, no ta nazwa była dziwna, co on tam sobie pod nosem gadał, także zobaczmy po prostu. Wydaje mi się, że mój gest tutaj będzie lepszy. No jeżeli to jest bliski gest, to będę w szoku. Okej, tutaj. Może... Nie no, ale tam on mówił to jakoś inaczej. No ale rzeczywiście było to południowo. Okej. Kolejny kraj to jest, moi drodzy, Indonezja z tymi słupami. Kecamatan Eris to nie równa się z Kabupatenem, ale myślę, że co lepsi gracze by wiedzieli, gdzie jest Eris. To wygląda jak Sulawesi, tak szczerze. Eris. Czy Eris to jest jakiś... Hmm, na pewno lepsi gracze wiedzą, gdzie to jest, ale no ja nie jestem niestety lepszy. Ale myślę, żebym poszedł i tak, nie wiem, gdzieś w taki region. O! Okej. Okej. Dobra, powiem wam, że chwilę czasu spędziłem, ale nie mogę znaleźć pięciu ka. No dobra, nieistotne. W każdym razie jesteśmy gdzieś tu blisko, więc to mnie cieszy. Nie, to nie jest to. Nie. Ale dobra, kliknijmy i zobaczmy, co powie sztuczna inteligencja.
Wygląda na to, że znajdujemy się w Azji Południowo-Wschodniej, a dokładniej w Indonezji. W porządku, wygląda na to, że jesteśmy na północy Sulawesi. Chcesz widzieć coś jeszcze?
Dobrze, wygląda na to, że jesteśmy w pobliżu miasta Bitung. Chcesz widzieć coś jeszcze?
No cóż, z bólem serca niestety sztuczna inteligencja to wiedziała, ale i tak jestem dumny z tego gesu. On powiedział, że po prostu w północnym Sulawesi, więc tam i tak tutaj bliżej. Powiedział też jakieś dziwne miasto, ale wydaje mi się, że powiedział to miasto, ale serio, bardzo ciężko jest zrozumieć go czasem, także ja kliknę po prostu w środek, żeby było sprawiedliwie, nawet bliżej, no i, i tyle, ale naprawdę, że to znalazłem. Nawet ja nie byłem pewny, że to jest Sulawesi. Jeszcze to, no, no coś pięknego, moi drodzy. To, to lubię w GeoGuessrze, to jednak podnosi gdzieś tam to uczucie zwycięstwa. No ale i tak nie zrobiłem pięciu ka chyba. No to było to Eris. Gdzie to było dokładnie? Aha, to było to, okej, bo tutaj nie widziałem tej drogi. No dobra, póki co go flawlessuję w sumie. No i szczerze, tutaj zaczynają się lekkie schody. Dlaczego ja pomyślałem, że to jest Andora? Czy Andora może tak wyglądać? Chyba tak, chyba że to jakaś Hiszpania bądź Francja, ale to nigdy nie jest Finlandia. Nie, no to jest Andora dla mnie. Kliknę sobie po prostu w środek i tyle.
Okej, widzę na zdjęciu góry, drzewa iglaste i asfaltowa drogę, więc jest to prawdopodobnie obszar górzysty. Na podstawie stylu znaków drogowych i krajobrazu przypuszczam, że to może być obszar w Pirenejach, na pograniczu Hiszpanii i Francji.
No powiedział na pograniczu, więc tutaj klikam rzeczywiście na y, granicy Francji z Hiszpanią. No ja poszedłem w Andorę. Nie wiem szczerze, czy, ta, czy to może być Andora, bo raczej... Hmm. Na pewno to jest gdzieś tutaj, więc obaj będziemy blisko w tym wypadku. Ale tak, to była po prostu Andora, więc tutaj mój vibe był dobry. No i póki co pięćset punkcików traci. Kolejny kraj, który tutaj widzimy. Uuu, żółte blachy. Czy to jest Australia dziwna? Z żółtą blachą, lewostronny ruch, bo to nie jest Japonia. No nie, to nie jest Lowcam. Czy jest? A? O kurde, ale runda. Żółta blacha. Nie, to jest chyba Japonia. No nawet... Eh? A to, czy to jest Lowcam? A to nie wygląda jak Lowcam. A tam już jest biała blacha. Ale się trafiła, ale jest jedna ciągła linia żółta. No bardziej to wygląda, że to jest jakiś Makał dziwne? Na starych zdjęciach? Nie, no chyba nie. Hmm. Nie, to wygląda bardziej jak Australia. Ale chyba nie ma na to opcji. Ale runda się trafiła ciężka. No jest ewidentnie ruch lewostronny. Ty, ale pięćdziesiąt pięćdziesiąt Australia, Japonia? Chyba tego nie miałem. Nie, no bardziej tu czuję Australię. Palicho, no jak będzie.
Ale to chyba przegrałem.
Okej, na podstawie tego, co widzę na zdjęciu, mogę powiedzieć, że znajduje się w górzystym regionie Australii, prawdopodobnie w górach śnieżnych lub w innym obszarze zalesionym. Wygląda na to, że jesteś w stanie Victoria w Australii na podstawie tego, co widać na mapie. Widzieć. Według mapy znajduje się w pobliżu miasta Melbourne.
Powiedział, że w obrzeżach miasta Melbourne, no to klikam. No ta żółta blacha tutaj mi bardziej podpowiada, że to jest Nowa Południowa Walia, jakieś regiony Sydney. Ale czy tam byłoby aż tak górzyście? Chyba może być w miarę. A to nas po prostu podzieli. To był blisko Kościuszko National Park. Bardzo ciekawa lokacja, ale szczerze, mega ciężka. No dobrze, na ten moment trzymam się nieźle, ale to jest chyba Kanada z czerwonymi blachami, to jest Alberta moim zdaniem. I Alberta miałaby tu sens. No, nie wiem, czy te słupy się zgadzają na Albertę. Nie wiem, ale mi się podoba tutaj pomysł. Ja pójdę gdzieś blisko Calgary.
O klatala na zdjęciu widzę domy na przedmieściach, polna drogę i drzewa liściaste. Na podstawie wyglądu domów i krajobrazu powiedziałbym, że to może być coś w Kanadzie. Styl tablic drogowych oraz krajobraz sugeruje, że to może być prowincja Alberta w Kanadzie. C. Z tego, co widzę na mapie, jesteś w pobliżu Edmonton w prowincji Alberta w Kanadzie.
No to klikam obok Edmonton. No niestety, sztuczna inteligencja też to wie. Będzie bardzo ciężko to wygrać. Moim zdaniem może być to nawet niemożliwe, pomimo tego, że prowadzę na ten moment. Ale ach, to było rzeczywiście w okolicach Edmonton, także duże punkty już tracę i chyba nawet nie pro... Nie, jeszcze chwilkę prowadzę. No dobrze, zobaczmy na kolejną lokację. Endurance Tourist. The Chapi. A, Chapi? Co to jest za kraj? Białe auto. Czy to jest... Yy, Peru? Chapi. Czy ja coś słyszałem? Chapi w Peru? Nie, chyba nie. A, albo słyszałem? Może to jest Boliwia na przykład. Nie wiem dlaczego teraz mam wrażenie, że gdzieś słyszałem o tym. Chapi. Chociaż nie, to, to, to może być nawet jakaś głupota, tak teraz myślę. W sensie nawet nie żadna nazwa. Nie, to jest chyba Peru jednak. Tak, raczej, raczej Peru to będzie, nie Chile. Te Chapi. Kurde, no jeżeli on to zgadnie, to będzie lipa, bo jest już spory mnożnik. A ja no... Chipao. Hmm. No dobra, pójdę w to Chipao po prostu. No, zobaczmy.
Dobre, widzę na zdjęciu zabudowę miejska, tropikalne drzewa i samochody.
Na podstawie stylu architektury i klimatu powiedziałbym, że jesteś w Ameryce Południowej. Konkretnie to wygląda, jakbyś był w Ekwadorze lub Peru. Styl budynków i topografia na twoim obrazie sugeruje, że to może być na wybrzeżu. Wygląda na to, że jesteś w regionie La Libertad w Peru.
No dobrze, to jest Libertad i on powiedział, że czuje tutaj nadmorski vibe. Więc no ja pójdę w to największe miasto, że jesteśmy gdzieś blisko wybrzeżu. Chao. Ale to nie jest Chao, Chapi jest napisane. No dobra, zobaczmy, czy tutaj jest coś takiego. Nie widzę na razie. No ale dobra, klikamy w to. Eee, no nie wiem szczerze, są to bardzo odległe gesty. Jeżeli on ma rację, to przegrałem. Ale no, no chociaż kraj mam dobry. Chociaż mam kraj dobry. No dobra, zobaczmy, ale coś czuję, że to będzie koniec. <gasps> I co? Sztuczna inteligencja nie pokona Mexa. Mamy to! Let's go!